Dzisiaj materiał, który jest oczywistą oczywistością dla wielu osób, ale jak się okazuje, dla wielu osób on tą oczywistą oczywistością nie jest. Wracamy do mm, czytnika e, odcisków palców. Nowy Samsung Galaxy S dziesięć jest czytnik odcisków palców wbudowany w ekran, e, ultradźwiękowy czytnik, także bardzo to jest fajna technologia. Wydaje mi się, że dużo lepsza niż ta, która była na początku, technologia optyczna. Niemniej jednak sporo osób raportuje, że są problemy z poprawnością działania tego czytnika. Również klasyczne czytniki też, no one są już znane od dawna, tutaj w stosunkowo łatwy sposób trafiamy w niego, szczególnie jeszcze jak mamy obudowę, tak więc zazwyczaj trafiamy mniej więcej podobnie. W przypadku tych wbudowanych w ekran, no nie zawsze trafiamy po prostu w odpowiednie miejsce. Słuchajcie, cała, cały wic polega na tym, że skuteczność tego czytnika odcisków palców zależy od tego, w jaki sposób my te odciski palców do tego czytnika sobie zeskanujemy i wiele osób po prostu prozaicznie robi to niepoprawnie. W przypadku iPhone'a, w przypadku iPhone'a dziesięć nie mamy już w ogóle czegoś takiego jak skaner odcisków palców. Telefon nas obserwuje, wystarczy zbliżyć do twarzy. Jest to robiony, robione w sposób bardzo zaawansowany, czyli tutaj mamy wbudowane odpowiednie urządzenie, jest tutaj wbudowany taki projektor, projektor punktów i te punkty są w formie jak gdyby siatki trzy D zdejmowane z naszej twarzy. Jest to rozwiązanie dość zaawansowane technologiczne i bezpieczne. Telefony, reszta telefonów, co prawda już niektórzy producenci, bo również żeście widzieli ostatnio Oppo, który testowałem i też miał tą samą technologię już z, z projektorem punktowym. Niestety takie, takie rozwiązania alternatywne do rozpoznawania twarzy nie zawsze się nam będą spisywały. Samsung uprzedza nas, że można w ten sposób sobie odblokowywać telefon. Nie jest to jednak metoda bezpieczna, co ja weryfikowałem teraz również w przypadku nowych S dziesięć było weryfikowane w sieci, że faktycznie ta metoda zabezpieczenia nie jest najszczęśliwsza. No i zdecydowanie bezpieczniejszą metodą stosowaną do blokowania telefonu jest właśnie skaner odcisków palców. I teraz oczywista oczywistość dla wielu osób, a dla wielu, jak się okazuje, nie jest to oczywista oczywistość, czyli jak zeskanować odcisk palca, bo wiele osób no, na tym etapie robi generalnie błąd, który skutkuje tym, że później ten skaner odcisków palców, czy taki klasyczny, umiejscowiony tutaj, w tym przypadku jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że on zadziała źle, czy taki nowoczesny, zarówno ultradźwiękowy, czy optyczny, umiejscowiony pod ekranem, działa niepoprawnie i zaczynają się problemy i narzekania, że coś jest nie tak. Ważną rzeczą jest po prostu czytanie tego, co nam producent podpowiada. Wiele osób tego nie robi. Słuchajcie, nie skanujcie odcisków palców w ten sposób, że podkładacie idealnie, celujecie i za każdym razem w ten sam sposób równo, ładnie i, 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 i tak, żeby było jak najlepiej w punkt następowało takie zeskanowanie. Róbcie to niechlujnie, tak jak zazwyczaj przy, przykładacie. Górą, bokiem, nierówno, gdzieś tam dalej. Im bardziej niechlujnie zeskanujecie ten swój odcisk palca, tym lepiej ten czytnik linii papilarnych będzie działał w przyszłości. Tak więc nie chodzi tutaj o to, żeby idealnie trafiać w punkt, tylko właśnie, żeby jak największą powierzchnią palca. Zresztą tutaj piszę, zmień położenie palca za każdym razem, aby przechwycić krawędzie opuszka palca. A wiele osób robi to źle. Po prostu idealnie próbuje trafiać w ten czytnik odcisków palców i później jest w ten sposób to realizowane, że jeżeli tak idealnie nie trafimy, to sam telefon nam się nie będzie odblokowywał. Po takim zeskanowaniu niechlujnym, nieeleganckim, nieładnym, zapewniam Was, że nie będzie problemów z tym, żeby taki odcisk palca zadziałał nam za każdym razem. Tak więc ja rozumiem, że wiele osób chce to zrobić porządnie, ale w tym przypadku ta porządność nie jest zupełnie wymagana. Tak więc i w przypadku i klasycznych czytników odcisków palców, tych umiejscowionych na tyle, tych umiejscowionych, nie wiem, pod ekranem, tych umiejscowionych z boku, czy tych najnowszych umiejscowionych w ten sposób, należy, należy to robić w sposób, no tak jak pokazałem, nie do końca równy i, i idealny, tylko właśnie za każdym razem próbujcie zmieniać, manipulować, zeskanowywać inną część swojego, swojego palca, tak samo jak taki odcisk palca tutaj dodajecie też, próbujcie to za każdym razem robić inaczej. Zapewniam Was, że wtedy ten skaner będzie działał lepiej i będziecie mieli dużo, dużo, dużo mniej takich prób, gdzie ten odcisk palca, Wasz odcisk palca skanowany, wprowadzony do telefonu nie będzie rozpoznawany. Zachęcam do oceny filmu, zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.